Tak, oczywiście uważam, że to jest możliwe. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób będziemy to realizować. Myślę, że warto rozważyć tutaj koncepcję, którą przygotowałam wraz z Łukaszem Sawickim, mianowicie model SAHO, który jest modelem biznesowym pozwalającym zbudować elektrownię jądrową w Polsce przy wykorzystaniu najtańszego możliwego kapitału, a następnie można korzystać z tego, że elektrownia będzie sprzedawała prąd swoim właścicielom, czyli odbiorcom końcowym, po najniższej możliwej cenie. Tak, dokładnie. Jest to nowa koncepcja. Przygotowaliśmy ją w oparciu o analizę wielu modeli biznesowych na całym świecie. Opublikowaliśmy to w artykule naukowym prawie dwa lata temu. Od tego czasu model jest coraz bardziej znany, coraz lepiej rozumiany. Znany nie tylko w Polsce, ale również za granicą, w instytucjach międzynarodowych, które zajmują się energetyką jądrową. I mogę powiedzieć, że mamy same pozytywne tylko ym, komentarze, mamy same pozytywne wypowiedzi na temat tego modelu. Jest ogromne zainteresowanie. Myślę, że warto rozważyć ten model, ponieważ on rzeczywiście pozwala uwypuklić wszystkie najlepsze cechy energetyki jądrowej, a jednocześnie pozwala ominąć wiele zagrożeń, na które natknęły się projekty realizowane w innych miejscach. No przede wszystkim musieliby zrozumieć w, na tle całego sektora energetycznego i w samej energetyce jądrowej, jak dobre jest to rozwiązanie, jakie daje korzyści. Zarówno jeśli chodzi o państwo, jak i o inwestorów, jak i o gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa, które są końcowymi odbiorcami. Myślę, że tu bardzo ważne jest zrozumienie, czyli um, powinni mieć szansę zapoznania się z tym modelem. Ja zapraszam, od dwóch tygodni otwarta jest strona internetowa pod adresem sahomodel kropka p l albo model saho kropka p l. Można znaleźć wszystkie informacje, które aktualizujemy. Tam można się z tym modelem zapoznać w sposób łatwy, schematyczny. Ja mogę zadeklarować, myślę, że w imieniu współautora mogę także powiedzieć, że jesteśmy gotowi na rozmowy z politykami, gdyby byli tym zainteresowani, ale też mogę powiedzieć, że takie zainteresowanie ze strony polityków już się pojawiło, ponieważ były pytania, w, pytania skierowane do ministerstwa w interpelacjach poselskich spośród posłów obecnej kadencji dotyczące właśnie możliwości czy prac na temat modelu S A H O. No, plany rządowe są znane, ma to być dwa tysiące trzydziesty trzeci rok. Czy to jest możliwe? To zależy od wielu czynników. No, dzisiaj słyszałam w czasie debaty wypowiedź, że to nie będzie jednak trzydziesty trzeci rok, że będzie drobne opóźnienie. Natomiast czy to będzie energia tania, bo o tym mogę powiedzieć, to wszystko właśnie zależy od modelu biznesowego. W modelu biznesowym S A H O, tak, jest to możliwość pozyskania taniej energii dla odbiorców końcowych. Natomiast są takie modele, w których niestety ta energia będzie bardzo droga, a nawet jeśli będzie tania, to nie będzie to, jej udział nie będzie zauważalny w całym portfelu, który nabywają gospodarstwa domowe czy przedsiębiorstwa.